Gdzie my jesteśmy?
Na wykusie. Na wykusie.
A kto był tutaj dowódcą żołnierzy?
Ponury. Ponury. Ponury był. Ponury to uczył wszystkich bronić. A czasem robił takie złe miny.
Takie ponure miny.
Tak.
Dlatego miał takie przezwisko Ponury Donat.
Na ponurego mówiono też Donat.
Choć z dala swą mamy rodzinę i bliskich, my polscy żołnierze od gór świętokrzyskich, lecz chciały niebiosa, by krew nam na wrzosach wolności ścieliła kobierce. Więc szumcie nam jodły piosenkę, rodacy, podajcie nam rękę. Wśród lasów, wertepów, na ostrzach bagnetów wolności niesiemy jutrzenkę.